Jan Błachowicz po tak naprawdę drugim treningu, po tym okresie gdzieś tam zmian, po ostatniej walce, to tak aż samo się pytanie nasuwa, jak samopoczucie, jak się czujesz, jak forma po tej przerwie, którą sobie gdzieś tam zafundowałeś w związku z ostatnim występem?
Forma jak forma, nie, czuję się fajnie, dobrze. Chce mi się trenować. Forma, jak na taką przerwę i na takie traktowanie się poza <laughs> treningami, czyli niszczyłem się bardzo kulinarnie, to nawet nie jest najgorzej. Także no jest okej.
Ta przerwa, to co, trochę odpoczywałeś, trochę sobie relaksu zafundowałeś, jakieś przyjemności, jak to wyglądało po tej twojej ostatniej walce?
Tak, dużo odpoczywałem, miałem dużo do przemyśleń, także dużo myślałem i góry, góry, chodziłem po górach, chodziłem na grzyby, <laughs> tego typu rozrywki.
No właśnie, było widać na te grzyby, to nawet się chwaliłeś swoimi zdobyczami.
No widzisz, no nie, wiesz, jak nie w MMA, no to chociaż w grzybach mi coś wyszło, nie? <laughs>
No właśnie, tak się czasami nawet mówi, że emocje jak na grzybach. Ja powiem, że jeśli chodzi o swoją ostatnią walkę, to emocji jak na grzybach nie było, ale to nie były pozytywne emocje chyba jednak. Sam dobrze wiesz, że no, troszeczkę wszyscy oczekiwali innego twojego występu. Ja muszę o to zapytać teraz z perspektywy, jak ty ten pojedynek oceniasz, jak ty to widzisz, co się stało z Janem Błachowiczem w tej walce?
Co ci mogę powiedzieć, no co ja widzę, w trzeciej minucie stało się coś takiego, że tak jakby ktoś do mnie podszedł i wyciągnął wtyczkę z prądu i tyle, no i tu nie ma co analizować, po prostu coś jest, no wiesz, światło ci się świeci, odciągasz prąd i światło gaśnie, no i na tej samej zasadzie było, no nie wiem, gdzieś był błąd, gdzieś popełnił się błąd, nie wiem, czy aklimatyzacja, czy przygotowania, no i tyle, no co tu rozkminiać, no nie było paliwa i tyle, no.
Przeniosłeś się do Warszawy, teraz będziesz tutaj trenował. To również pewnie jakiś wynik tych przemyśleń gdzieś tam naokoło tej walki, tak? Przy okazji tej walki potrzeba była zmiany klimatu, co spowodowało, że jednak postanowiłeś trenować tutaj z powrotem w stolicy?
Są kilka rzeczy, no raz, że jakby te aspekt finansowy, w sensie że tutaj poza matą mam szansę zarobić lepsze pieniądze niż w Poznaniu, to jest jeden z tych powodów, a drugi, no coś gdzieś tam dwie ostatnie walki pokazało, że coś jest nie tak, tak? No i trzeba coś zmienić, tak? No i postanowiłem wrócić do tego, co robiłem kiedyś, do tego, co się sprawdzało, no i mam nadzieję, że będzie znowu wychodzić.
Jeśli chodzi o te ostatnie przygotowania, no to Andrzej Kościelski w swojej ostatniej gdzieś tam
Ja bym ci już przerwał, nie, ja już ten temat zakończyłem i nie drążmy tego, to już jest, wiesz, zakończmy temat tej walki po prostu. Było, minęło, przygotowania były jakie były, czy były dobre, czy były te, nieważne, już jest, wiesz, ja już na ten temat nie rozmawiam po prostu.
To porozmawiamy w takim razie o przygotowaniach, które przed tobą. Jaki teraz plan masz, bo jak mówimy, drugi raz już na sali treningowej, co teraz sobie gdzieś tam już wymyśliłeś na ten najbliższy czas?
No jeszcze wszystkie rzeczy mam jeszcze w Poznaniu, także w najbliższym tygodniu czeka mnie przeprowadzka. No i co? No i muszę się zaaklimatyzować z powrotem, no i pomału sobie zaczynam trenować, tak? Jeszcze nie na pełnych obrotach na razie będę się tym bawił, tym treningiem, nie chcę gdzieś tam się zatłuścić, chociaż troszeczkę tego brzucha złapałem. <laughs> No na razie będzie to w formie zabawy, technika, tu będę chłopakom pomagał w przygotowaniach do ich walki i na razie w ten sposób. Przyszłe starty to dopiero w przyszłym roku, ale jeszcze nie wiem czy na początku, no na pewno nie na początku, gdzieś w połowie, pod koniec zobaczymy.
Tak na marginesie wiem, że mieszkania też szukasz do wynajęcia, bo tutaj gdzieś...
Wczoraj znalazłem, także poszukiwania zakończone, mieszkanie jest z ładnym tarasem, także w lesie fajnie. No, teraz tylko trzeba się spakować i przenieść rzeczy wszystkie tutaj.
Czyli głowa spokojna już pod tym względem i grzyby blisko też w takiej sytuacji, rozumiem.
To się okaże, zobaczymy. <laughs>
Słuchaj, jeśli chodzi o, nie wracając zupełnie do przyszłości, o przyszłość, o tej też pewnie gdzieś tam rozmawiałeś już, jeśli chodzi o UFC. Wiemy jedno, Jan Błachowicz zostaje w UFC, będzie walczył dalej w UFC. Jaka jest teraz ta sytuacja? Mówi, że ten pojedynek gdzieś tam w jakiejś przyszłości. Czy w ogóle padał jakiś termin, jeśli chodzi o rozmowę?
Nie, no ja napisałem, od razu napisaliśmy maila po walce, że chcieliśmy wiedzieć od razu, na czym stoimy. Też od razu dostaliśmy odpowiedź, że zostajemy w UFC, ale też następny mail mój był taki, że potrzebuję trochę po prostu odświeżenia głowy i no i czekają na mój znak, tak, kiedy będę gotowy. Także to wszystko ode mnie zależy od tego, kiedy będzie to coś, że dobra, idziemy się bić, nie?
UFC to zawsze było twoje marzenie, to było takie spełnienie jakichś tam oczekiwań, jeśli chodzi o sportową karierę. Tu się pewnie nic nie zmieniło, jak rozumiem, ale też z drugiej strony to była jakaś tam lekcja pokory, to co się wydarzyło wcześniej. To jak teraz patrzysz na to, co się stało w UFC? To, że się taka wysoka liga, jak oceniasz tą organizację?
No nie wiem, no ja to, wiesz, wyciągam wnioski i staram się, wiesz, postaram się nie popełnić trzeci raz tego samego błędu. No mówię, wracam do tego, co się sprawdzało, będę trenował tak jak do poprzednich walk, które były na plus i myślę, że wszystko wróci na te dobre tory, które były.
Mówi się tak, że takie właśnie sytuacje to są trochę też takim testem na przyjaciół, na znajomych, na tych, którzy są blisko. Wtedy się tak naprawdę jest w stanie znaleźć tych, którzy rzeczywiście tylko kiedyś wcześniej klepali, jak wszystko szło dobrze po plecach. U ciebie też coś takiego zaistniało, też troszkę zrewidowałeś, że tak powiem, najbliższych przyjaciół, znajomych po tym, co cię spotkało w UFC?
To nie, to wiadomo, że sukces ma wielu ojców, ale nie, ja się rozstałem z klubem Ankos Zapasy bardzo dobrze, na pewno będę tam odwiedzał ten klub nieraz sparingowo, także jakby nie zweryfikowałem przyjaciół, no po prostu się rozstaliśmy, tak? Trzeba było coś zmienić, gdzieś coś nie grało i tyle, no. I mówię, no teraz wracam <laughs> po raz kolejny do tego, co było. Oprócz tego dokładam jeszcze współpracę z doktorem Robertem Trybulskim, który będzie dbał o to, żeby badał moją krew, tak, badania genetyczne mi porobi, żeby wszystko fajnie poukładać w jedną całość, żeby właśnie gdzieś, żeby gdzieś nie było tego takiego, że znowu ta wtyczka zostanie wyłączona po 3 minutach, no, czego nigdy wcześniej nie było.
No właśnie, mówisz o tym, że powtarzasz, wszystko wracasz do starego, ale coś nowego też tu mówisz zaplanowałeś, między innymi właśnie jeśli chodzi o kwestie te medyczne, tak? Coś jeszcze, jakieś inne te pomysły pod tym względem?
No nie, cały czas współpracuję z Centrum Medycznym ML, którzy dbają o mnie tak samo pod kątem fizycznym, całego zdrowia, także to zostaje to samo i tyle. Tak naprawdę, no i tyle, że będę teraz trenował pod okiem Piotra Jeleniewskiego. No i w Warszawie, tak, no <laughs> to się zmienia, no.
Złośliwe oczywiście też komentarze po tej walce się pojawiały, były takie, poczekaj, nie, ja nie będę do walki wracał, tylko powiem tyle, że tam już oczywiście sugerowano, jakby coś, zawsze możesz wrócić do KSW. Powiedz, czy tobie przyszedł do głowy, bo ty mówisz, wysłaliście maila, sprawdziliście, zostajesz w UFC, ale czy tobie przez chwilę przyszła taka myśl, że może jednak nie ma sensu tego kontynuować?
Nie, ja od razu wiedzę, nawet nie, 5 minut nie minęło po walce, ja w szatni już dostałem SMS-a od mojej menadżerki, że zostajemy w UFC, także nawet nie myślałem gdzieś, żeby przerwać, bo wiedziałem, że dalej mam pracę i wiesz, no tylko, że po prostu potrzebuję dłuższego urlopu, no nie od MMA, nie od treningu, tylko od startu.
To jest oczywiście trudny moment. Oczywiście przed tobą teraz jakby kolejna nowa karta.
Mogę jeść co chcę, mogę pić co chcę, ale nie jest tak trudno.
To co jesz i co pijesz w takim razie, zapytam.
Powerade'a akurat teraz, Gatorade'a, sorry.
A jedzenie?
Nie, no miałem zawsze te 2 tygodnie po walce, to się niszczę strasznie, także tam nie patrzę co jem, a później staram się jeść, może nie przestrzegam jakiejś diety, ale jem zdrowo po prostu. No. I od czasu do czasu pozwolę sobie na jakiś shit, jak to tak mówię. No, no ale za niedługo już myślę, jak się przeprowadzę, to znowu będę bardzo, bardzo blisko mojej firmy, która dostarcza mi jedzenie, firmy PowerPack, która no, zapewni mi to jedzenie, także znowu wejdę na tą zdrową żywność <laughs> i już będę jadł zdrowo i według diety.
Czy można powiedzieć, że to jest największy zakręt, jeśli chodzi o twoją sportową karierę? To, co się teraz stało, czy dla ciebie najtrudniejszy moment, czy były jakieś wcześniej takie momenty w tym sportowej przygodzie ze sportem, które jakoś bardziej tak na tobie wywarły, czułeś się gorzej niż teraz?
Wiesz co, nie wiem, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, nie wiem. Nie, nigdy... <laughs> Zagiąłeś mnie, nie mam odpowiedzi na to pytanie. Nie, na początku myślałem, że może to jest jakaś taka lipa, wiesz, że ten, ale sobie wszystko poukładałem i wiem, że będzie dobrze. No.
Trzeba przyznać, że jeśli chodzi o to, co można było zaobserwować, oczywiście przede wszystkim po tej pierwszej walce z Latifim, UFC stawiało na Jana Błachowicza i to była duża nadzieja dla UFC, Jan Błachowicz. Jak rozumiem, po tym wszystkim, co się wydarzyło, zostajesz tutaj, cały czas UFC może mieć nadzieję, że jeszcze Jan Błachowicz tą nadzieją też dla nich będzie.
No ja też mam taką nadzieję. <laughs>
Powiedz, kiedyś wspominałeś, oczywiście to było oczywiście w innej sytuacji zupełnie, ale gdzieś tam ten pas, gdzieś tam te najważniejsze walki, wszystko jest możliwe. Tu jeszcze niedawno z Mariuszem Pudzianowskim rozmawialiśmy, on też mówi, wszystko jest zawsze możliwe, wszystko się może zdarzyć.
Sky is the limit, jak to mówią. No nie, no wiadomo, że wiesz, no gdzieś to się oddaliło i to bardzo daleko było, wiesz, było powiedzmy, były może dwie walki do tego, teraz się oddaliło na jakieś, nie wiem, 4-5, no ale wiesz, no ja nie przekreślam i gdzieś tam z tyłu głowy cały czas gdzieś tam ta myśl się kotuje, wiadomo, że to teraz będzie 3 razy trudniejsze do zrobienia, ale no nie wiem, na razie muszę się przeprowadzić i myślę o tym.
Jakiś rywal, który z tamtej wagi półciężkiej gdzieś tam coś myślałeś o tym?
Nie rozkminiałem tego, naprawdę. To przyjdzie na to czas po świętach.
Przyjdź na to co po świętach. No właśnie, a święta co? W Polsce? Normalnie pewnie tutaj.
Tradycyjnie z rodziną w Polsce. Pewnie część z rodziną mojej dziewczyny w Warszawie, później pewnie część w Cieszynie, także będziemy w rozjazdach.
Wiele o tym zawsze mówiłeś, ja nigdy o to nie mogłem zapytać, więc teraz wreszcie jest okazja. Ty miałeś trochę wolnego czasu, zapytam cię, książę Cieszyński, Cieszyn, te wszystkie związane z okolicami, w których mieszkasz, twoje gdzieś tam zainteresowania, czy one się dalej rozwijają? Bo wiem, że bardzo mocno byłeś swego czasu zaangażowany w promocję samego miasta i wszystkich atrakcji tego miasta.
Nie no, jak weszliśmy na drogę biurokracji, to nas to po prostu znokautowało i nie ma sensu z tym walczyć, no jest to zbyt ciężkie. Ale nie, gdzieś te pasy tam jakieś były, tylko też w Poznaniu zaraz po walce, jak wróciłem z głową jak arbuz, wchodzę do piwnicy, ukradli mi rowery, jeszcze mój wykrywacz metali, którym też się bawiłem, także na razie moje <laughs> pasje poza tym są troszeczkę zostały przerwane przez <laughs> złodziei.
No widzisz, wszyscy jakieś straty ponosimy, my kamery, tobie rowery, no.
<laughs> Coś wiesz na ten temat.
Coś tak. To jeszcze na koniec, zupełny. Jeszcze jedna rzecz, która też zawsze chodzi mi po głowie, pamiętam, to jakiś czas temu też było, opowiadałeś jeszcze o tej swojej pasji, łucznictwie. Czy w to łucznictwo też jeszcze jesteś zaangażowany, też jeszcze cały czas gdzieś tam próbujesz strzelać z łuku, czy już raczej to nie?
Kusza teraz.
Teraz kusza. Czyli taki...
Ale tylko po czeskiej stronie.
Tylko po czeskiej <laughs> stronie. Aha. Ale powiedz mi, czy jakaś jest różnica między kuszą, zapytam w takim razie, a jeśli chodzi o przygotowanie, co takiego bardziej pociągającego jest?
Znaczy łuk jest trzy razy szybszy, tak? Zanim ja strzelę raz z kuszy, to ktoś we mnie strzeli pięć razy z łuku, tak? Także na pewno jest szybszy. No kusza jest celniejsza, na pewno łatwiej jest celować i mocniejsza, tak? No, takie są różnice.
Taki Wilhelm Tell teraz troszeczkę bardziej w tej sytuacji Jan Błachowicz.
Jeszcze się na koniu muszę nauczyć jeździć, wiesz, rzucać lasem już będzie.
Ale to podobno Różal umie dobrze. To ja wiem, że macie razem chyba trenować czy coś, to ja zapytam o to płynnie. Wiem, że jakieś też macie mieć wspólne, jakoś tam gdzieś myślałeś.
Też chcę z Marcinem popracować troszeczkę na tarczach, także zobaczymy. Ale no mówię, bo to tak jest, wiesz, wszystko ten najpierw się chce sprowadzić, rozpakować, wtedy sobie wszystko poukładam, ale tak, z Marcinem też chcę troszeczkę popracować.
Dlatego tak mówię, sugeruję, bo mówię, że też tą jazdą konną się zajmuje, co prawda miał jakieś przygody, spadał z konia podobno, jak próbował na początku, ale to też można go to poprosić.
Żeby mnie nauczył spadać z konia?
Nie, nauczycie jeździć może w tej sytuacji już teraz.
Może, no czemu nie?
Jan Błachowicz, bardzo dziękujemy, no i życzymy tego, żeby rzeczywiście udało się to wszystko dobrze poukładać, żeby te treningi ruszyły pełną parą, no i żeby ta kolejna walka to już było zupełnie co innego niż to, co się przytrafiło tobie teraz ostatnio.
Wielkie dzięki, ale 120 łokci przyjąłem na głowę.
To właśnie 120 łokci na głowę, powiedz mi to po pierwszy raz, tak?
No, a widziałeś i ten, nawet nie pękła skóra. Także to też jest pewien sukces.
To jest ogromny sukces, trzeba nawet przyznać. Proszę bardzo, Jan Błachowicz, Wilhelm Tell troszeczkę teraz i po 120 łokciach, proszę bardzo, jak się nam znakomicie prezentuje. Dziękujemy bardzo.
I nie zapominam, po co idę do sklepu.
<laughs> Tak jest, dziękuję.